Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Y, Dzisiaj będziemy grali w Minecrafta, ale mogę tylko y, drewn, y, drewniane ity mieć. Y, Może z tego nawet będzie seria mała, no bo w jednym odcinku się nie zmieszczę. Dla Was będzie to jakieś czterdzieści minut pewnie tego odcinka, ale dla mnie będzie to dłużej. No dobra, no to zaczynamy. Żeby nie było, to ja dopiero teraz stworzę nowy świat. No, mogło być lepiej, ale mogło być też gorzej. Dobra, najważniejsze to drewno na razie. Skopię to całe drzewo i będę musiał do końca tylko drewniany. Znaczy, ja się zastanawiam, czy ja mogę robić tarczę. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, bo to nie jest, znaczy, narzędzia, a propos, narzędziami. Zbroję to mogę mieć nawet nederytowe, ale wątpię, czy mi się uda. Ogólnie widzowie, chciałbym się pochwalić, bo niedawno co przeszłem Minecrafta. Niestety nie nagrywałem z tego, no bo no, no sam nie wiem czemu, ale tak. Po prostu chciałem się pochwalić. Już oficjalnie jestem speedrunnerem w sumie. Bo ja to zrobiłem w dwie godziny. A po co ja... Ach, no tak. Sorka widzowie, zapomniałem. A, nie. Jednak mi jest potrzebny kobyl. Bo przecież piecyk będę. Jeszcze dwa nakopię u węgiel. Dobra. Sobie całe wszystkie tu najważniejsze dla mnie. Żeby nie było, żeby byłem nubek. Że ja jestem jakiś nubek. Wiem o tym statku, ale jeszcze raz wspomnę. Mamy statek. Statek to taka mega O P rzecz. Na, najbardziej na start i do manhuntów. Bo przecież tam jest żelazo, jest zbroja.
A wioska to jest taka, no, dobra, ale też według mnie nie jest najlepsza. Czy w ogóle mam przejść grę, co jest? Wątpię, czy realne wioska. Błagam, jak będzie kowal. Tak szczerze, kowal jest mega rzadki. Ostatnim razem, kiedy natrafiłem na kowala, to kiedy to było? Dobra, wiecie co? Zrobię chyba zabudki, bo to nie jest narzędzie. Woda to nie jest narzędzie chyba. Napiszcie mi w komentarzu, ale to jest rzecz bardziej niż narzędzie. Piszcie też takie rzeczy, które są właśnie narzędziami, a nie rzeczami. Na przykład jak popełniam jakiś błąd, to mi piszcie też. Ej, chodź mi tu pomóż. E, to, y, y, dasz swoje zdanie do widzów. Y, tu jest Stachu Minecraft, będzie y, link do kanału w opisie. Y, czy, y, czy ten, y, czy uuu, looting.
Looting.
Czy, y, z, czy ten, czy tarcza to narzędzie?
Nie.
Według mnie też chyba nie. Y, piszcie w komentarzu, czy chcecie z tego serię. Zaraz wejdziemy już do Netheru. Kurde! Nie no, ja jestem głupi. Sorry widzowie, którzy ogarniają bardziej Minecrafta jeszcze niż ja. Ja się jeszcze uczę. Może z tego będzie nawet więcej odcinków, jak już skończy się seria, jak będzie. Sorry Igoristasiek, wiem, że ja to tragicznie robię teraz. Sam jestem z siebie niezadowolony. I sorry wszystkim widzom, po prostu mi się tak zrobiło przez przypadek. Mały low.
Dobra. Gaz też to najmniejszy. Widzowie, piszcie, czy mam kontynuować ten challenge. I ja się z wami na razie żegnam. Piszcie, czy mam zrobić na nowo świat, czy mamy jeszcze na przykład z, z Igorem, którego macie w komentarzu, w opisie y, link do jego kanału, czy ze Staśkiem, y, do którego też macie link do kanału, y, czy do na przykład, y, no nie wiem, na przykład z nimi obydwa. Piszcie też na ich kanałach, czy, y, czy y, żeby na przykład oni chcieli nagrać taką serię ze mną. Y, ja się z wami żegnam i widzimy się na Manhuncie. Narka!